Za każdym razem, kiedy wsiadamy do windy, nasze życie prawie dosłownie zawisa na włosku. I chociaż ludzkość potrafi wznosić budowle wyższe niż 100 metrów od tysięcy lat, to jednak przez stulecia nasi przodkowie wybierali schody i mieszkali w budynkach nie wyższych niż kilka kondygnacji. Cóż, lina jak to lina, potrafi czasem pęknąć, posyłając windę na dno szybu, a jej pasażerów na tamten świat. Jednak w XIX wieku pewien genialny wynalazek sprawił, że windy stały się bezpieczne, a architekci i inżynierowie zaczęli wyścig do góry, który trwa do dzisiaj. Historia budownictwa wysokościowego zaczyna się z wysokiego C. Gdyby Wielką Piramidę Cheopsa zbudować w Polsce, to byłaby w pierwszej dziesiątce najwyższych budynków. Jednak jej mieszkańcami miały być dusze zmarłego faraona, więc systemy komunikacji pionowej raczej nie należą w niej do skomplikowanych. W późniejszych czasach rekordy wysokości biły wieże kościołów, które przez setki lat górowały nad miastami. Mimo swoich rozmiarów nie były one przeznaczone na stały pobyt ludzi. Były raczej znakami w przestrzeni, obiektami bardziej symbolicznymi niż praktycznymi. Problemem w funkcjonalnym zagospodarowaniu pomieszczeń znajdujących się na wysokości kilkudziesięciu metrów był dostęp do nich. Bo nawet jeśli użytkownicy mieliby siłę, by wdrapać się na wysokie piętra po schodach, to trwałoby to bardzo długo. Proste windy oczywiście istnieją od dawna. Stosowano je tam, gdzie było to konieczne, np. w kopalniach. Ale były niebezpieczne, niewygodne i wolne, bo napędzane siłą ludzkich lub końskich mięśni. Dopiero rewolucja przemysłowa i jej nowoczesne silniki pozwoliły na przyspieszenie transportu. Jednak wciąż do rozwiązania pozostawał problem bezpieczeństwa. I wtedy, w połowie XIX wieku, Elisha Graves Otis ogłosił swój wynalazek – windę, która zatrzymywała się po zerwaniu liny nośnej. Na czym polegał patent Otisa? Przymocował on linę nie do kabiny, ale do specjalnego układu ze sprężyną. Gdy wszystko działało poprawnie, lina ściskała sprężynę i winda mogła jechać. Ale co w przypadku przerwania liny? Przyjrzyjmy się temu dokładniej. Sprężyna błyskawicznie wpycha hamulce w zębatki zamocowane na prowadnicach windy. Dzięki takiemu prostemu pomysłowi pęknięcie liny powodowało spadek kabiny o najwyżej kilka centymetrów. By rozreklamować swój wynalazek, Otis skonstruował specjalną wieżę z prowadnicami i platformą, na której jechał w górę. Po przecięciu lin platforma zamiast roztrzaskać się o ziemię, zastygała w górze, na oczach rozentuzjazmowanego tłumu. I nagle okazało się, że najwyższe piętra budynków są bardzo atrakcyjne. Miasta, szczególnie amerykańskie, zaczęły piąć się w górę. Oczywiście od czasów Otisa w windach zaszło mnóstwo zmian. Inne są hamulce, pojawiły się nowe układy bezpieczeństwa, kabina wisi nie na jednej, a całym zestawie lin, dzięki czemu głównym problemem w konstrukcji wind nie jest teraz bezpieczeństwo, ale przepustowość.
Ciekawym sposobem zwiększenia ilości osób, które może przewieźć winda, jest dźwig okrężny, inaczej paternoster. Składa się on z całego zestawu kabin, które nie zatrzymują się. Wsiada i wysiada się w biegu. Dzięki temu oszczędza się na czasie, ale niestety wraz ze wzrostem przepustowości wzrasta także wypadkowość. Jednak to właśnie moment, w którym winda zatrzymuje się, by pasażerowie mogli wsiąść i wysiąść, jest największą przeszkodą w płynnym dojeździe na wysokie piętra budynków. Architekci musieli znaleźć inny sposób, by szybko dostarczać rzesze pracowników do coraz wyższych biurowców. Klucz do sprawnej komunikacji pionowej widać na elewacji 40-piętrowego wieżowca Rondo 1, jednego z najwyższych w Polsce. To, co w wieżowcu Rondo 1 znajduje się na zewnątrz i stanowi o wyrazie architektonicznym tego budynku, zwykle w budynkach wysokościowych znajduje się w środku, w trzonie komunikacyjnym, który wypełnia wnętrze każdej kondygnacji. Są to windy, które są przypisane do konkretnych pięter. Dzięki temu, jeśli jedziemy wysoko, to wsiadamy do windy, która jedzie od razu do górnej części budynku. Omijamy wszystkie niższe kondygnacje. Czas przejazdu jest niższy, a także czas oczekiwania jest znacznie skrócony. Taki układ wind sprawdza się w budynkach na całym świecie. Ale im wyższy wieżowiec, tym więcej pracuje w nim ludzi. Im więcej ludzi, tym więcej potrzeba wind, by dowieźć ich na miejsce pracy. A każda kolejna winda to kilka metrów kwadratowych mniej powierzchni na wynajem na każdym z pięter, które mija. Wysokie biurowce buduje się po to, by było w nich jak najwięcej biur, zaznaczonych na biało. Środek większości wieżowców zajmuje trzon, zaznaczony na niebiesko. Mieszczą się w nim windy, tutaj czerwone, oraz klatki schodowe, szyby wentylacyjne, łazienki i pomieszczenia pomocnicze. Im wyższy budynek, tym większy trzon. W pewnym momencie, po dodaniu kilku kondygnacji za dużo, może okazać się, że budowa wieżowca przestaje być ekonomicznie uzasadniona, ponieważ pomieszczenia techniczne i komunikacja zajmują w nim więcej miejsca niż powierzchnia użytkowa. Przy takiej organizacji wind, jak w budynku Rondo 1, granicą opłacalności jest wysokość około 60 pięter. Więc jak to możliwe, że buduje się obiekty znacznie wyższe, mające nawet ponad 100 kondygnacji? Rozwiązanie jest niekonwencjonalne. Aby zbudować racjonalny ekonomicznie budynek 100-piętrowy, należy postawić jeden na drugim dwa budynki 50-piętrowe. W połowie wysokości znajdzie się wtedy sky lobby, podniebny parter. Dociera się na niego ekspresowymi windami i dopiero tam wsiada do windy wiozącej na konkretne piętro. Aby maksymalnie wykorzystać powierzchnię szybów wind ekspresowych, zdarza się, że jeżdżące w nich kabiny są dwupiętrowe. Najwyższe budynki mogą mieć więcej niż jeden taki podniebny parter. Shanghai World Financial Center ma dwa, Burj Khalifa aż trzy oraz najwyższą na świecie windę. I to właśnie takie budynki jak te wyznaczają dziś szczyt rozwoju systemów windowych. Jednak nawet dubajska 500-metrowa rekordzistka może wydać się mała przy windzie kosmicznej. Jeśli kiedykolwiek uda się ją zbudować, to będzie ona miała wysokość co najmniej 36 tysięcy kilometrów. XIX i XX-wieczne windy zawiozły ludzi ponad chmury. A być może w przyszłości dzięki kosmicznej windzie naprawdę pojedziemy windą do nieba.